Wystawa obrazuje nam zbrodnię katyńską w 70. jej rocznicę. Zbrodnia katyńska na trwałe wpisała się również w historię Kościerzyny i powiatu kościerskiego, gdyż wielu mieszkańców miasta, jak i ziemi kościerskiej straciło życie właśnie w wyniku zbrodni katyńskiej.
Razem jest to wystawa poświęcona zbrodni katyńskiej. Witam bardzo serdecznie. Witam wszystkich Państwa.
Byli to m.in.
Jest nie do przyjęcia, ponieważ Tutaj nie trzeba tłumaczyć.
nauczyciele, urzędnicy, leśnicy. Można by tutaj przytoczyć co najmniej 10 nazwisk, 10 ludzkich tragedii, tragedii ich rodzin, które przez bardzo długi czas nic nie wiedziały o losach swoich bliskich.
Cieszę się, że
Wystawę tą zorganizowało Muzeum Ziemi Kościerskiej oraz Gdański Oddział Instytutu Pamięci Narodowej. Jest ona skierowana przede wszystkim do szkół podstawowych i ponadpodstawowych, więc ma dużo walorów edukacyjnych. Przedstawiono na niej oczywiście ogólny zarys całego instrumentu likwidacji, całego procesu likwidacji polskiej elity, jak i zobrazowano licznymi zdjęciami, licznymi historiami poszczególnych osób. Tym bardziej trafia ona, myślę, do wszystkich ją oglądających.
Słowo Katyń dla Polaka jest ważne, w smutny sposób bliskie i jest częścią naszej tożsamości. Z tego względu ta wystawa wszędzie w Polsce, i nie tylko w Polsce, wśród Polaków, a także dla ludzi, którzy nie godzą się na to, co przynosi totalitaryzm, jest ważna, jest bliska. Tutaj w Kościerzynie wystawa ma także swoje takie lokalne znaczenie, ponieważ i stąd pochodzą, z samej Kościerzyny, z okolic ofiary zamordowane strzałem w tył głowy w Katyniu.